Cześć, moi drodzy, jak obiecałem, wracałem gameplaye. Znaczy cały czas były gameplaye, ale po prostu będą gameplaye. Sprawdzałem trzy ostatnie patche i nic się prawie nie zmieniło, więc za bardzo, wiecie, nie mam jakichś tu super dużo nowych postaci do nagrywania czy coś. No Senna wyszła, ale Sennę będzie ciężko piknąć, poza tym to jest chyba support, a nie jungler, więc i tak ciężko było nią grać. Ale z takich postaci, no moglibyśmy zastanowić się nad Kayn'em, bo Kayn dostał zmiany, ma trochę więcej obrażeń z Q, ale czyści dżunglę tak samo. Za to jedna postać, którą chciałem nagrać, bo ostatnio jak nagrywałem, była pod AP. To jest Warwick, mam nadzieję, że nie będę totalnie bezużyteczny w tej grze, jest na to duża szansa, że będę totalnie bezużyteczny w tej grze, bo wiecie, moim zdaniem Warwick nie jest jakąś super dobrą postacią i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Ale po prostu chciałem Warwicka nagrać w związku z tym, że ostatnio grałem go pod AP, a teraz myślę, że zagramy go normalnie pod zwykłe runki, czyli pod AD i spróbujemy być takim, powiedzmy, tankiem. No mam nadzieję, że ta gierka w miarę okej piknie, bo jest też duża szansa na to, że jak ja zagram Warwickiem, to będzie to po prostu tak zintowane, że po prostu wyłączę filmik w trakcie i że wiecie, że w ogóle go nie wrzucę na kanał. No dobra, jeżeli chodzi o runki Warwicka, możemy sobie wziąć Press the Attack. Myślę, że ta runka jest chyba taka trochę najprostsza, ewentualnie jeszcze moglibyśmy zagrać z Predatorem, ale myślę, że zagramy sobie z Press the Attack, tak chyba będzie lepiej. Możemy sobie zagrać z Triumfem. Attack Speed albo Tenacity. Tenacity jest bardzo ważne, bo wiadomo, że Warwick musi dobiec, ale weźmiemy, zagramy z Attack Speedem, bo Attack Speed jest bezpieczniejszy w takim sensie, że zawsze się przydaje. Możemy sobie wziąć Last Stand, czyli mniej mamy życia, tym więcej obrażeń zadajemy. Weźmiemy sobie Magic Resist, bo gramy na Nidalkę, Attack Speed AD to jest, się zgadza. Nie wiem, czy nie weźmiemy sobie Water Walkingu i Celerity, bo to nam zwiększy movement speed na W, zwiększy też nam movement speed na rzece, żeby po prostu trochę szybciej biegać. Warwick jest dobry w grach, w których jest totalny młyn i non-stop, wiecie, biegacie i zabijacie ludzi. Wtedy Warwick jest dobry, bo no on szybko dołącza do walk, tak, przez to, że po prostu jest szybki z W, więc miejmy nadzieję, że ta gra właśnie tak będzie wyglądać, że będzie bardzo dużo rzeczy się działo w tej grze i że będziemy mogli biegać i zabijać ludzi, bo inaczej sobie po prostu gry Warwickiem nie wyobrażam. Podoba mi się bardzo ten prestiżowy skin do Qiyany. Nie powiem, że mi się nie podoba, bo mi się podoba. Myślę, że na ich team będzie trochę ciężko grać Warwickiem, już teraz to mogę powiedzieć, bo nie mam za bardzo do kogo podbiec, tak szczerze mówiąc. Każdy z ich postaci jest taką postacią, która mnie łatwo kajtuje, czy to Janna z Q, czy to Ezreal z E, czy to Syndra po prostu ze stuna E, czy to Jayce z Phase Rusha albo E i Nidalee, która też jest, no Nidalee nie powinna po prostu być na tyle blisko mnie, żebym ja po prostu mógł ją bić. Więc myślę, że jest taka szansa, że ta gra nie będzie najprostsza tym Warwickiem, ale no zróbmy to, co. <laughs> Postaramy się zrobić cokolwiek, ok? Postaramy się, żeby ta gra nie była tragiczna, o, może tak. Skoro nie może być jakaś super, super, to żeby nie była tragiczna. Mówię, nie wiem jak tam, bo sezon się kończy z tego co wiem chyba 19, tak? Coś takiego. Więc nie wiem, kiedy jakby dokładnie wyjdzie jakiś taki duży patch i nie wiem, czy będę w stanie go nagrać, ale może mi się uda, zobaczymy. Chciałem jeszcze Iverna nagrać, więc myślę, że Iverna chyba też sobie nagramy, ale może nie, zobaczymy. Coś tam wymyślimy.
No dobra, czego my chcemy zacząć? Patrząc na naszą drużynę, to myślę, że chcielibyśmy chyba zacząć od... No chyba od topa byśmy chcieli zacząć. Ten Rumble musi flashować. Ja nie wiem, czy on nie jest martwy i tak i tak. To był słaby flash generalnie, bo on niczego nie uniknął tym flashem, tylko po prostu flashował. Też trochę wolny ten flash, no ale trudno się mówi. No co, Nidalka ma First Blood i Dark Harvest, tak? Więc no to na pewno nie ułatwi rozgrywki. Ja sobie zostawię tutaj warda, tak jakby ta Nidalka chciała z tym Jace'em invadować, ale myślę, że skoro oni dostali First Blooda, to pewnie nie będą chcieli invadować, tylko sobie są zadowoleni z First Blooda i po prostu sobie zdobędą trochę golda z tego. No ta gra będzie skomplikowana, jeżeli tak się zaczęła. No jeżeli mój Rumble zginął na pierwszym poziomie i nie ma flasha, to myślę, że ten Rumble może cały czas ginąć. A ja, no Warwick postać jak postać, ale no nie wiem, czy będę w stanie jakby powstrzymać to, że on tam na topie będzie ginąć. Nie ominiemy sobie kragów w związku z tym, że jakby Nidalka nas inwajdowała, to za łatwo może je wziąć. Kurde, Nidalka z maczetą i z Talisman na pierwszym poziomie, ale super. Lepiej jest oczywiście atakować te z full HP z Q, no bo im mniej mają życia, tym większy atak speed W. No kurde. To wyglądało naprawdę na strasznie łatwe zabicie kogoś, że trafiony chuj one shot praktycznie. Mamy Qiyanę w teamie, zobaczymy, co ta Qiyana zdziała. Mimo że mi Qiyaną jakoś super na nocach nie poszło, to dalej w solo queue jest super. Dobra, co tu się dzieje? No ta linia się tak puszuje dalej do przeciwnika, więc raczej nic nie zgankujemy tutaj. Krab się niedługo respi, ale zdążymy wziąć wilki, zanim krab się zrespi. W tej grze myślę, że damy sobie 3 punkty W, a potem będziemy maksować Q, bo Q dostał właśnie buffa. Znaczy Q dostała chyba, nie wiem, czy Q nie dostała buffa, jak tego nie maksujesz. Nie pamiętam, ale chyba dostała właśnie buffa, jak tego nie maksujesz. O 1% na Q. Na W jest 10% attack speeda, 5% movement speeda. W sumie nie daje aż tak dużo to W. To daje też ten. No dobra, będziemy maksować Q w takim razie. I co? Chyba nie wyjdzie nam gank, co? Bo tu tak Lux flashowała i nie trafiła, kurde. Niestety ja zginę. To już widać, że zginę. To już widać, że zginę, bo nie jestem w stanie ani dobiec do Janny tego, tylko miałem nadzieję, że ta Kajsa nie zginie. Ona ma Dark Harvest, więc strasznie duży damage z autoataku, tam zamiast unikać powinna biec. Plusem jest to, że udało mi się Tiama zbudować, więc jak mam Tiama, no to już automatycznie mam lepszy clear dżungli, bo mam AOE, tak? Więc już to jest duży plus, że dostałem tego killa. Flash za flasha tam został spalony. I użyła teleportu Syndra, niczego więcej, ale teleportu użyła, więc to też jest powiedzmy taki plus, że przynajmniej nie ma teleportu ta Syndra. Ten Rumble tak trochę troluje, czemu tak głęboko wchodzi? Przecież on jest martwy po raz kolejny. No dobra, może uda mi się zabić. Nic z tym nie możemy zrobić. No jeden za jeden po raz kolejny. A przynajmniej asysty nie odda, więc spoko.
O shit. O. Marta, no dobra, my zabierzemy farmę i kraba. Dobra, posprzątaliśmy za Qiyanę. Nie zdobyliśmy tej farmy z bota i tak dalej, ale przynajmniej posprzątaliśmy za Qiyanę trochę kilka. Więc to zawsze będzie trochę prostsze. Możemy też postarać się dobiec na topa, nie wiem, czy zdążymy, ale możemy biec. Nie mam many. To jest problem. Duży problem. Ale myślę, że ta Qiyana zabije, jeżeli dobrze to zagra, no. Dobra, my się chyba cofniemy, czy nie cofniemy. Dobra, spuszujemy chyba z tym Rumblem, czy on nie potrzebuje pomocy może. Wydaje mi się, że nie potrzebuje pomocy. Ja zczyścimy tego pinka i po prostu się cofniemy. Syndrę nie powinno tu być, bo przed chwilą ją widzieliśmy. Rumble też powinien mieć czas, żeby spuszować jeszcze jedną falę sam. Będziemy się robić pod tanka, w sensie przynajmniej pod, jeżeli chodzi o Cinderhulk. Tylko weźmiemy sobie, kupimy buty, bo buty są bardzo ważne. Ale też, o kurde, że nie miał czasu, mój błąd, mój błąd. Ale kupimy sobie Blue Smite, żeby lepiej biegać za ludźmi, nie? Żeby łatwiej ich łapać. Puszuję mida, wiecie dlaczego? Bo mid i tak się puszuje do przeciwnika. Spójrzcie na ten linia z creepy są bliżej naszego towera, więc nasze creepy przyjdą wcześniej. Ale też dlatego, że Qiyana jest na bocie, więc ona nie może spuszczać. No tak średnio mi to wygląda, ale chyba wejdę i spróbuję go ugryźć, ale chyba jestem martwy. O, może? Dobra. Okej. Nie wiem, co zrobiła ta, ona, nie wiem, czy ona nie zmisklikowała, to znaczy, ja ten flash do przodu był tak dziwny, że ja nie wiem, czy ona nie zmisklikowała tego flasha do przodu, bo ona mnie uratowała, bo nie dość, że miałem R-kę na nią bardzo łatwą, no to jeszcze po prostu mogłem się trochę wyleczyć i wiadomo, że moja drużyna mi pomogła i wszystko, więc... Bo jakbym zerkował ją pod turetem głębiej, no to nikt by mi nie pomógł, ale w takiej sytuacji ludzie mi mogli pomóc. No dobra, strollowała ta Janna. Na razie idzie nam naprawdę nieźle, 4-1-1, nie? My jesteśmy dość nafidowani, mamy obrażenia, jesteśmy tankowni. Nie wiem, czy nie będziemy robić Spirit Visage'u, no wiadomo, że takie itemy jak Trinity Force też działają, żeby mieć większe obrażenia, tylko zastanawiam się po prostu nad tym, czy lepiej... Bo mamy dużo obrażeń w drużynie, zgodzicie się ze mną, mamy dużo obrażeń, ale nie mamy tankowności, ja jestem jedynym tankiem, więc myślę, że będziemy się full pod tanka robić. Co to znaczy? Wiecie, co jest naprawdę super na Warwicka? W tej grze? Spirit Visage, tak, Spirit Visage, moi drodzy. O kurczę, chyba. No właśnie, teraz chciałem powiedzieć, że marka, ale już nie marki. Smite, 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 smite. O kurde, widzicie, tak mnie odepchnęła i o to chodziło, ale może Q... O, no dobra, to Q nie było takie dobre. Ja pójdę po prostu sobie zrobić smoka. O, mi się wydaje, że ta Nidalka może wygrać. JK.
Znaczy, o! Jak go ugryziemy w dobrym momencie, to jego odepchnięcie nie zadziała. Jak widzicie, maksujemy w tej grze Q, a potem E. Bo to W-maksowanie nie zawsze chyba pomaga. W sensie no po prostu aż tyle procent nie daje, a myślę, że to leczenie jest lepsze po prostu. Teraz pytanie, czy my chcemy kupić budki, czy my lepiej kupimy sobie jakąś Magic Resistę? Czyli, bo wiecie, robimy Spirit Visage, tak? Czy lepiej kupić Kindle Gem, który zwiększy nam... Bo możemy i tak Hydrę potem ulepszyć, Tiamat na Hydrę. Tylko czy lepiej nam, więcej nam da CDR-ka, 10% z Kindle Gemu, czy lepiej Merki? Bo lepiej Merki robi Crystal. O kurde, to chyba jest trochę szalone. Mamy dobry follow-up, mamy naprawdę dobry follow-up. Patrzę na nasze piki. Ja klikam R-kę, Rumble klika R-kę i tak naprawdę przed tym nie uciekniesz. No dobra, ja zrobię smoka. Znaczy Heralda. Im mniejsze życie ma, tym jak mówiłem, od 50% większy attack speed, od 20% jeszcze większy, więc plus jest taki, że jak tylko będzie miał low, no proszę cię. No nice. I już mamy trochę większy attack speed, już jest przyjemniej. Ciężko będzie wziąć turret na midzie, jeżeli użyję tutaj Heralda, ale przynajmniej trochę golda dostaniemy. Bo wydaje mi się, że jak gdzie indziej użyję, to już nie zdążę plate'ów zdobyć. Tu. Generalnie jeżeli jestem chciwy i uważam, że jestem bardzo silny, a tak trochę uważam. A tak w ogóle, dlaczego, moi drodzy, opłaca się maksować E? Dlatego, że cooldown się zmniejsza. I dlaczego się opłaca budować Magic Resista? Dlatego, że cooldown na E się zmniejsza. Bo Q i E to są twoje główne skille i bez tych skilli jesteś dość słaby. Ale jak budujesz itemy pod CDR-kę, to wiadomo, że cooldown się zmniejsza, tak? Bo praktycznie każdy CDR item pod tanka ma CDR-kę. I w tym momencie mamy E 11 sekund i mamy Q na co 5.4. To jest tylko 10%, ale jak macie Warwickiem, już podchodzicie powiedzmy pod to 30%, to już jest naprawdę sporo, nie? I wtedy czujecie się silniejsi. Mimo że idziecie pod tanka i nie jesteście squishy, to i tak czujecie się zdecydowanie silniejsi. Jest taki build pod Warwicka typowo pod movement speed i wtedy macie super zasięg z erki, ale... Ty, nie mam many lol. To było bardzo szalone, że ona wskoczyła. Nie wiem, czy ona zauważyła, że jestem pod tanka, więc to jakby... To, że ona wskoczyła, już Q praktycznie nie zrobiła obrażeń. Jeszcze ja miałem swoje Q, żeby odnowić sobie życie. No ja rozumiem, że ona chce walczyć, ja bym wolał za to blue, bo ja nie mam many.
Nadal to mam! FPX mnie ograło, ale nadal to mam. Proszę, jaki skok przez ścianę, skur. <laughs> Biedaki. Teraz kupiłem Spirit Visage i będziemy robić chyba następnej ten PCDR, tak mi się wydaje. On pewnie stepuje. No, stepował. Spirit Visage, wiadomo, więcej się leczysz. A jeżeli więcej się leczysz, to jesteś bardziej tylko... O! Nie. Pop! Oni chyba w większości już nie grają, przynajmniej takie mam wrażenie. No co, albo zaczekamy do Nashora i wtedy skończymy tą grę. Albo jeden teamfight, albo oni się zaraz poddadzą. 350 to nawet niezłe obrażenia. 350, no ja nie mam 60 armora, no to dlatego raczej. Frozen Heart nie jest zły. Frozen Heart albo Iceborne Gauntlet. Deadman Plate, bo Deadman Plate powoduje, że jesteś szybszy, czyli masz większy zasięg z R-ki. R-ka się skaluje z movement speedem, moi drodzy, czyli teoretycznie im szybciej jesteście, tym większy zasięg z R-ki. Teraz mam taki, teraz mam taki. Więc może Deadman Plate powinienem zrobić. Tylko Deadman Plate CDR-ki nie daje, taka różnica. Mogłem tu zerkować. Ale co nam to daje? Jedno zabójstwo tylko. Ach, nie dobiegłem. O kurde. To tankuje, tylko nie ja! Okay. No myślę, że robimy Deadman Plate. Deadman Plate to nie jest taki zły pomysł, bo nie, że dałby mi armora w tej grze, no to rzeczywiście ten dalszy skok z Erki i w ogóle to, że jesteś w stanie kogoś dogonić, jest super. Wiadomo, że Warwick musi gonić. Na tą chwilę moje E ma tylko 10 sekund cooldowna. Obiecałem Nashora, to robimy Nashora od razu. Myślę, że jestem na tyle tankowny, żeby ze spokojem to zrobić. No nie, nie sam, potrzebuję pomocy, ale po prostu, żeby to zrobić. No jeżeli oni przyjdą, to nie będzie to miało większego znaczenia. Na Nashora potrzebujecie więcej armora niż Magic Resist. Nashor bardziej jest fizyczny obrażeń się bije niż magiczny. Okej, to jest zły pomysł. Nawet nie doskoczyłem. Dobra, sflashuję. A, sflashowałem za późno, ale to było brązowe. Chciałem jeszcze, wiecie, taki być, o, ja jestem taki tanki, że mogę zmisplayować i nie zginąć, no dupa.
Jestem debilem. Ale to nic, moja drużyna, jeżeli nie skończy, to skończymy następnym pushem. Musiałem, wiecie, dwa razy ginąć, bo jakbym tylko raz zginął, to bym się źle czuł. Oj, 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 teraz to przedłużamy tą grę, kurde. Znaczy, no można powiedzieć, że to moja wina, bo to ja jako pierwszy zginąłem, no ale jakby Qiyana i Kai'Sa nie zginęły, to i tak mieliśmy Nashora na tyle długo, żeby jeszcze coś tam wziąć, jakieś obiektywy. Teraz to już lipa, bo teraz Qiyana jeszcze zginęła. Ja za bardzo nie biję tych turetów. No chyba tak trzeba będzie zrobić. Wygląda na to, że oni się nie chcą poddać, więc chyba będziemy czekać na następnego Nashora. A czy oczywiście wiadomo, że jeżeli znajdziemy walkę przed tym, aż Nashor się zrespi, to skończymy, tylko oni nie wyjdą z bazy. No i teraz myślę, że już skończymy z naszym Nashorem, nie? Bo teraz już mamy 3 inhiby, no nie ma opcji, że już wyjdą z bazy, także no. Czekajmy na wszystkich i kończmy. No dobra, Jayce chce już skończyć też grę. Spójrzcie na to, co robi. Na pewno chce już skończyć tą grę. Nie chcę używać erki. Super. GG. Teraz jak już nie mają inhibów, to nie ma opcji, że ten gra broni. GG, moi drodzy. I to był właśnie Warwick. To był właśnie Warwick. A myślę, że wyszło. Myślę, że build był opisany albo CDR, albo właśnie obrażenia, jakieś Trinity Force i tak dalej, albo tank, jak ja budowałem. Myślę, że jakby runki też były całkiem w porządku. No i co? Liczę na łapkę w górę pod filmikiem. Jeżeli macie jeszcze na inny pomysł na build do Warwicka, możecie zostawić jak najbardziej komentarz pod filmikiem i widzimy się następnym razem. Pa, pa!